Pasowanie na czytelnika w Zespole Szkół numer siedem jest nową tradycją. Rok temu odbyła się pierwsza taka uroczystość i została ona ciepło przyjęta przez pierwszoklasistów i ich opiekunów. W tym roku pasowanie nowego rocznika dzieci miało miejsce czternastego listopada. Imprezę przygotowała polonistka Alina Szulczyk.
Uroczystość ta ma na celu po pierwsze zachęcenie czytelników do wypożyczania książek, nauczenie tego, że miłość do książki jest rzeczą bardzo ważną. Uważamy bowiem, że jeżeli zaszczepi się miłość do książki najmłodszemu dziecku, pozostanie to na zawsze. Ułatwi to oczywiście dalszy rozwój dziecka.
Akt pasowania na czytelnika poprzedziło przedstawienie przygotowane przez gimnazjalistów. Następnie pierwszoklasiści zeszli do biblioteki, gdzie złożyli książkowe ślubowanie.
Każdy pierwszak obiecuje. Mówcie.
Każdy pierwszak obiecuje Po książki sięgać z radością. Po książki sięgać z radością.
Bo czytanie daje władzę, wiedzę.
Bo czytanie daje władzę, wiedzę.
I jest wielką przyjemnością.
Jest wielką przyjemnością.
Gratulacje, kolego. Rączkę każdemu podajesz.
Już podajesz i przechodzisz.
Raz, dwa i przechodzisz.
Tu jest.
Gratulacje.
Dzieci są bardzo dobrze przygotowane już z czasów przedszkola i ta nauka czytania przebiega zabawowo i są bardzo chętne, bardzo ładnie poznają litery i bardzo ładnie je składają i czytają pierwsze, krótkie jeszcze, ale czytanki. Także czytanie jest jedną z czynności, które sprawia im bardzo dużo frajdy i mamy bardzo dobre efekty tego czytania.
Czy dla nich takie pasowanie na czytelnika to jest duże wydarzenie?
To jest dla nich bardzo duże wydarzenie. Żartują sobie, że jest to takie pasowanie na mola książkowego, dlatego że oni już od dłuższego czasu korzystają z biblioteki, wypożyczają książki, natomiast teraz jako pełnoprawni czytelnicy będą mogli korzystać i czytać i to czytelnictwo rozwijać. I książka jest najlepszym przyjacielem człowieka i u nich już widać, że zostało to w domu rodzinnym zaszczepione.
Oczywiście nie posiadamy w naszej bibliotece wyłącznie lektur, bo było to rzecz, byłoby to rzeczą dziwną, co najmniej. Uczniowie interesują się różnymi rzeczami, dlatego też, też posiadamy zarówno wiersze, jak i literaturę młodzieżową, literaturę dla dzieci, różnego rodzaju albumy. Okazuje się bowiem, że małe dzieci, wbrew temu, co mówimy i co się powszechnie sądzi, nie czytają wyłącznie bajek i baśni, ale bardzo często sięgają po literaturę fachową. Na przykład wielką popularnością cieszą się encyklopedie dotyczące zwierząt, kotów, piesków i tak dalej.
Świeżo upieczonym czytelnikom życzymy tego, by książka obecna była w ich życiu nie tylko w wieku szkolnym, ale i później.
I nie nudzić się, bo z książką